Witam. W filmie pokażemy, jak udostępnić obraz z kamery na drugie urządzenie, które na przykład jest zupełnie w innym miejscu, nie jest podłączone z naszą siecią Wi-Fi. Gdy już mamy dodaną kamerę na jeden z telefonów, należy na drugim urządzeniu zainstalować również tą samą aplikację, otworzyć ją, a następnie kliknąć plus. Tu mamy konieczność zezwolenia na używanie podczas aplikacji i należy wybrać opcję Dodaj QR. W drugim telefonie, na którym już jest zainstalowane urządzenie, należy wejść w kółko zębate i w prawym górnym rogu będzie widoczny kod QR. Należy na niego kliknąć, on się pojawi w górnym tutaj punkcie i się wyświetli na pełnym ekranie. Telefonem, na który chcemy dodać tą drugą kamerę, należy zeskanować ten kod. Jeszcze pokażę jeszcze w ten sposób. Nie wiem, czy będzie widać. Tutaj w kółko zębate. Tutaj klikamy i skanujemy kod. OK, tutaj się nam dodał numer ID urządzenia. Trzeba wpisać hasło. To jest 1, 2, 3, 4, 5, 6 i zatwierdzić OK. Kamera pojawiła nam się online i mamy już dodaną kamerę na drugim telefonie. Także jest to bardzo szybki i łatwy proces dodania kamery na drugie urządzenie, czyli udostępnienie komuś jej na aplikację, co pozwala na szybki sposób dodania jej do dwóch urządzeń. Także z mojej strony było wszystko. Do usłyszenia.